Very hard to uh, spot a polar bear.
Trudno dostrzec niedźwiedzia polarnego.
You gotta look real good.
Trzeba wyostrzyć wzrok.
Look at each high spot along the west coast of the island.
Przejrzeć wszystkie wzgórza na zachodnim wybrzeżu. O tej porze możemy mieć sporo niedźwiedzi.
All this uh, ice locked in. You could have a lot of polar bear coming in.
Pod koniec sezonu niedźwiedzie przejdą na północ.
Going towards the end of the season, all the polar bears will be headed north.
Nic nie widzę. Idę dalej.
You see nothing here.
Może coś znajdę.
Go to the next point. Hopefully I could find some. Back in the day, there used to be bears all over.
Kiedyś było tu pełno niedźwiedzi.
They used to migrate this far south, all of them.
Wszystkie migrowały na południe.
It would really mean a lot if I got You could make skin, gloves, also get food off of it.
Dobrze byłoby któregoś upolować. Na futra, na rękawice, na mięso.
Any uh, food I get, it's gonna spread off to my family.
Mięso rozdam też rodzinie.
You could uh, look at a piece of ice and watch it for a while, and after a while that ice will get up.
Można zapatrzeć się na górę lodu, ale po jakimś czasie ta góra się poruszy. I okaże się, że to niedźwiedź.
Realize it's a polar bear. Ah, I see some.
Widzę coś.
Holy shit. Polar bear.
Niedźwiedź.
Look like you could see a bear paw imprint right there.
Widać wyraźnie ślady niedźwiedzich łap. Średniej wielkości.
Good medium-sized bear. This is uh, my cabin here.
To mój domek.
One of the pit stops I like to come stop by out for bear hunting.
Czasem tu zaglądam. Złamał mi komin.
Hey, broke my chimney. Yeah, I got some uh, claw marks here, here and there.
Mam ślady pazurów. Rozejrzę się.
Try out, look around. Not as much polar bears as there used to due to the lush ice.
Teraz jest mniej niedźwiedzi. Mniej lodu, mniej niedźwiedzi.
Somebody sees a polar bear on the land, first one to see that uh, bear is, uh, it's their bear.
Gdy ktoś zobaczy niedźwiedzia, ma do niego prawo. Trzeba wyczuć moment.
You always gotta wait for your moment. Have all this uh, wind picking up and uh, snow clouds coming in and visibility is going down.
Wiatr się wzmaga. Nadchodzi śnieżyca, widoczność spada.
Seeing tracks, that's a good sign.
Tropy to dobry znak. Możemy wychodzić, w końcu na niego trafimy.
Just about going out, you know, as many times as you can.
Teraz wracam, zanim zacznie padać śnieg.
Eventually you'll run into them. For now, I'm gonna head Back before the weather comes in. Hopefully I'll see some again, some other trip.
You know, I just wanna live in the moment, not have to worry about what other people are thinking of what you're doing.
Chcę żyć chwilą. Nie przejmować się tym, co myślą o mnie inni.
Just do what you wanna do, not worrying about your own crap.
Nie martwić się tym i robić to, co chcę.
My personality definitely is drawn towards being alone.
Zdecydowanie wolę być sam.
Right now, I think there's probably only fifteen people that live here year-round.
W tej chwili przez cały rok mieszka tu piętnaście osób.
I am lucky if I see one person a week.
Jest dobrze, jeśli zobaczę jedną tygodniowo.
There's a low pressure system coming in. Good weather if it's not blowing.
Chyba zbliża się niż. Ładna pogoda, jeśli nie wieje.
This is why you mark your hole.
Dlatego oznacza się przeręble.
I didn't get much fishing in 'cause that wolf came by.
Nie wróciłem do ryb, bo musiałem iść za wilkiem.
I ended up chasing that because I was kind of protecting my dog.
Broniłem mojego psa.
Inch of ice on there.
Już zamarzło.
Oh, that's the deep one.
Głęboko.
I think the bait's gone.
Przynęta zniknęła.
So there might be fish down there.
Może są jakieś ryby.
So, I guess I shall bust out my fishing stick.
Powinienem wyjąć wędkę.
It's a high-speed, low-drag fishing pole right there.
Taką wędką łowi się szybko.
You never know what you're gonna get out here.
Nie wiadomo, co się trafi.
Some days there's lots of fish, some days there's no fish.
Może być dużo ryb, może żadnej.
Some days you're chasing wolves.
Czasem gania się wilki.
I'm not seeing anything yet.
Nic nie widzę.
I don't think there's any fish down there. I also might have scared the fish away when I was cutting the ice back.
Chyba nie ma ryb. Może wystraszyłem je, gdy przecinałem lód.
All right. Living out here, it's a more difficult life than most people are used to, and you have to have the right mindset.
Gdy się tu mieszka, jest trudno. Trzeba mieć odpowiednie nastawienie.
You have to be willing to adapt and be more patient.
Trzeba chcieć się przystosować i umieć być cierpliwym.
Today we saw a wolf.
Dziś widziałem wilka, a jutro może trafi się pstrąg.
Maybe we'll see a pride.
Living out here, you always have to be ready to adapt.
Żyjąc tutaj, trzeba być elastycznym.
You may have your mind to do something, but then Mother Nature will take you in a different direction.
Można mieć jakieś plany, ale matka natura i tak je zmieni.
You know, winter is coming, you know, change of weather, change of season, you gotta prepare for that.
Zima nadchodzi. Zmienia się pogoda i pory roku. Trzeba się przygotować.
Empty trap.
Pusty potrzask.
I'm gonna add a little bit of bait to this.
Dodam trochę przynęty.
This is just some fish oil, like gives off more smell.
To olej rybny, pachnie intensywnie.
And I just dunked it in there and smeared around and hung this up here, give a little odor.
Posmaruję i powieszę. Niech im pachnie.
Keeping this lifestyle alive is by having my kids out here, having them grow up and love it.
Przekazuję nasze tradycje dzieciom, które to lubią.
Well, that was the last trap. We got nothing in this set.
Ostatnia pułapka.
Hopefully your mom has something.
Nie mamy już nic więcej.
Yep, after you.
Może mama miała więcej szczęścia.
Gotta have patience to be trapper.
Trzeba być cierpliwym.
Sometimes you catch them, sometimes you don't.
Raz się coś trafi, raz nie.
When it's cold like this and you're out, I just feel so alive.
Gdy jest tak zimno, roznosi mnie energia.
So it's been a few days since I set my Wolverine snares.
Zastawiłam wnyki parę dni temu.
I'm just gonna go up and check and hope I got lucky.
Dziś pójdę sprawdzić. Mam nadzieję złapać rosomaka albo dwa.
I'm really hoping like if we get, you know, a Wolverine or two, that would just set us up really nice, and I'll have plenty to make nice roughs and keep my family warm.
To bardzo by nam pomogło. Miałabym z czego szyć ocieplacze.
Uh-oh, dang it. Looks like our bait is missing up there.
Przynęta zniknęła.
Wow. Well, something definitely got into it, but it didn't catch anything.
Coś tam było, ale nic się nie złapało.
Seeing a lot of fox sign.
Widzę tropy lisa.
Huh. Lucky bugger got away, whatever it was.
Szczęściarz wymknął się.
I see fox and marten tracks.
Widać ślady lisa i kuny. Tyle drapieżników.
Kind of crazy thinking about all the predator sign right here. They even pissed here, took our bait, and these animals have just been in here having fun.
Są też ślady moczu. Zjadły przynętę i dobrze się bawiły.
The bait was here hooked on this wire.
Przynęta była na drucie.
We have more like scent bait up there.
Mamy więcej przynęty tam.
And we had some branches here, and the trap is here under the snow.
Są gałązki, a pod śniegiem jest pułapka.
I think it just didn't catch anything 'cause maybe the animal wasn't heavy enough to spring the trap.
Może zwierzę okazało się za lekkie, żeby zamknąć potrzask?
See?
Tak, było za lekkie.
Yep, it wasn't enough pressure for that. Bummer, so close.
A było tak blisko.
Time to reset. You always get a little bit excited and like wondering if you have anything in your trap.
Człowiek zawsze się ekscytuje przed sprawdzeniem pułapki, licząc, że coś się złapało.
Of course, you hope that you progress, sometimes you don't get anything at all.
Zawsze ma się nadzieję, ale czasem nic się nie trafia.
Son of a gun. <laughs> You're really at the mercy of when the animal decides to give itself to you.
Gdy zwierzę się złapie, to wielkie błogosławieństwo.
And I often think about my ancestors and them living in this environment.
Muszę myśleć o przodkach, o tym, że tu żyli.
You know, we've always survived and been healthy and strong.
Przetrwaliśmy mimo wszystko.
You know, it's just inspiring.
Byliśmy zdrowi i silni.
And I always try to remember that the blood that went through their veins is the same blood that runs through my veins.
Muszę pamiętać o tym, że w moich żyłach płynie krew moich przodków.
So you just keep going.